Pod Jaworznickim Sądem Rejonowym w sobotę 11 stycznia o 15 odbył się protest przeciwko procedowanej tzw. ustawie kagańcowej. W jej efekcie może nastąpić uzależnienie systemu sądownictwa od partii rządzącej. Organizatorami protestu byli jaworznianie Katarzyna Roczkalska, Jerzy Oczkowski i Tomasz Sędor.
Proszę Państwa, celem naszego protestu jest to, żeby wszystkim uprzytomnić, uzmysłowić, uświadomić, jak ważny jest trójpodział władzy. Nie możemy pozwolić na to, aby konstytucja była łamana. Nie możemy pozwolić na to, aby ostatni bastion został zniszczony. Przede wszystkim chodzi tutaj o tą ideę, o to, o co walczyliśmy wcześniej i dlaczego powstała ta książeczka dla wszystkich ważna.
Niezawisłość sądów jest gwarantem sprawiedliwych wyroków, stąd też to dla każdego przeciętnego obywatela sprawa priorytetowa.
No, z punktu obywatela odpowiedź jest dosyć prosta. Dam taki przykład. Jeżeli dwóch obywateli naszego miasta będzie się sądziło, a drugi będzie powiązany z partią PiS, to raczej stronniczy sędzia orzeknie wyrok na korzyść tego obywatela, niestety powiązanego politycznie z partią rządzącą.
Matematyka sejmowa jest nieubłagana, przewagę ma partia rządząca. Co musiałoby się wydarzyć, aby cele protestu zostały osiągnięte?
Przede wszystkim w Polsce należy przestrzegać prawa, należy przestrzegać konstytucji. Obecny obóz rządzący tego nie robi, czego najlepszym przykładem jest tak zwana ustawa kagańcowa, przeciwko której dzisiaj protestujemy pod jaworznickim sądem. Jest to ustawa, która godzi w konstytucję, godzi w niezawisłość sądów i nakłada na sędziów restrykcyjne obowiązki i tak zwane ślepe posłuszeństwo ministrowi sprawiedliwości, politykowi, ministrowi Ziobro. Protestujemy przeciwko temu, protestuje przeciwko temu Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który wydał opinię, że ta ustawa jest niezgodna z prawem Unii Europejskiej. Natomiast obóz rządzący, jak widać, nic sobie z tego nie robi. Wczorajsza wizyta Komisji Weneckiej w Warszawie i jej zlekceważenie przez marszałek Sejmu pokazuje dokładnie, że jest to kpina z prawa, jest to pogwałcenie konstytucji i my mówimy temu stanowczo nie.
Formalnie władza by musiała, większość parlamentarna usłyszeć głos ludzi wolnych, stojących tutaj, protestujących właśnie w obronie wolności, w obronie wolności osobistej, wolności narodu, wolności Polski, usłyszeć, przemyśleć, zmienić zdanie i przegłosować tak, jak Senat wskazuje, czyli po prostu wyrzucić ten projekt do kosza.
Czy w sytuacji dominacji w Sejmie partii rządzącej warto jest się przeciwko jej działaniom jednoczyć?
To jest sprawa, która ma fundamentalne znaczenie dla wszystkich, ponieważ walczymy o wolność nie tylko dla sądownictwa, ale dla obywateli. Pewność, że to, co dzieje się w sądzie, w naszej sprawie, jest wyrazem naszej wiary w to, że system władzy jest rzeczywiście niezależny. Istnienie trójpodziału władzy gwarantuje, że sprawa obywatela będzie sądzona zgodnie z prawem, a nie w zależności od decyzji władzy.
Na planszach protestujących zapisano: za sprawiedliwością i za niezawisłością sądów.